Dzieciaki, jedziemy z tatą na zakupy. Zostawiłam mleko dla Maurycego. Aha, i nie zabierajcie mu jego ulubionego misia, bo będzie płakał. Jasne! Papa, nie zapomnijcie nam kupić czegoś słodkiego. Dzień dobry, dzieciaki! Wasza mama prosiła, żebym was popilnowała. A kim pani jest? Jak to kim jestem? Ciotka Pelagia z Wałbrzycha. Jak możecie nie pamiętać takiej ciotuni? Nie kojarzę. A to wam przypomnę. Ciotka Pelagia ze strony waszego ojca, kuzynka jego matki i wnuczka pradziadka ze strony babci. Nie kojarzę. A to kto? Jaki słodki maluszek. Najmłodszy w rodzinie, tak? Przypomnij mi imię. Maurycy. Maurycy, no tak. Idziesz do ciotuni? No chodź się przywitać. Ciociu, on chyba nie chce, może później. No co tak stoicie? Zróbcie ciotuni kawę. Jakaś dziwna ta ciotka. Nigdy wcześniej jej nie widziałam. Może byliśmy za mali, po co by miała kłamać? Zróbmy tę kawę, może szybko sobie pójdzie. Ale piękny macie dom! Pozwiedzam sobie trochę i poglądam, co gdzie leży. Gdzie mogę znaleźć jakieś skarby? Może w sypialni rodziców.
Maurycy, przytul misia. Maurycy, przytul misia.
O, Maurycy! Jakiego ty masz dużego misia! Daj mi go, no już!
Maurycy, przytul misia.
Dobrze, że nie umiesz mówić, bo nie jestem twoją ciotką, ale złodziejem. Ciociu, kawa gotowa! Już idę, kochanie, tylko oddam Maurycemu misia. Spadł na podłogę.
Bo nie jestem twoją ciotką, ale złodziejem.
Dziękuję za kawkę, jesteście tacy mili. Nie przejmujcie się mną, róbcie swoje rzeczy. Ja tu poczekam na waszych rodziców. Okej, to my idziemy na górę. Ach, na szczęście nie musimy z nią tam siedzieć. A co ty tam niesiesz, Maurycy? Chcesz, żeby ci poczytać? Hej, to stary album mamy i taty. Może znajdziemy tam ciotkę Pelagię. Hej, zobaczcie to. Ciotka Pelagia i mama. Gdzie? No tutaj jest podpis. I data. Ale ona wygląda całkiem inaczej niż na zdjęciu. Masz rację. Dziwne to wszystko. Ciociu, znalazłyśmy stary album mamy. Jesteś na jednym zdjęciu. Tak?
Pokażcie mi to. No tak, to ja w młodości. Zapomniałam już o tym zdjęciu. Ale ty wyglądasz całkiem inaczej. No bo to dlatego, że tego... Muszę iść do łazienki i zaraz wracam. To było dziwne. Nie umiała się wytłumaczyć. Czy ciotka Pelagia jest prawdziwą ciotką Pelagią? Hej, mam pomysł. Sprawdźmy kamerkę. No dobra. Ciotka jest w pokoju rodziców. Co ona tam robi? Muszę szybko znaleźć tę biżuterię. Te dzieciaki się czegoś domyślają. Ale gdzie to może być? Zdaje się, że czegoś szuka. Ale czego? Gdzie się trzyma takie rzeczy? Ech, ale mnie swędzi ta peruka. Muszę ją na chwilę zdjąć. No, od razu lepiej. Te okulary też mnie denerwują. Nic przez nie nie widzę. <gasps> Patrzcie na to! Ciotka Pelagia ma perukę! A mnie się wydaje, że to wcale nie jest ciotka Pelagia. Mamy w domu złodzieja! Dobra, muszę szybko zgarnąć pieniądze i biżuterię i wynosić się stąd. Te dzieciaki się czegoś domyślają. Chętnie zajmę się Maurycym. Jest taki grzeczniutki. No chodź tu, malutki. W co się pobawimy? O, tam są naklejeczki. Może ci się spodoba. Tylko przestań płakać. Zobacz, jakie ładne. Który obrazek byś dał cioci? Tu mamy strażaka. Jest jeszcze policjant, lekarz. No pokaż cioci, co wybrałeś. Hej, mały, chowaj to, bo jeszcze mnie wydasz. No dobra, zaczynamy. Hej, słuchajcie! Widziałam, jak mama chowa biżuterię do pudła z dekoracjami. Tak? A gdzie to pudło dokładnie jest? Ich sypialni przy łóżku. A ja widziałem, że tata tam chowa pieniądze. Dużo pieniędzy. A więc pudło z dekoracjami. To już wiem, gdzie szukać. Dzięki, dzieciaki. Chyba się udało. Och, dzieciaki, muszę się zdrzemnąć, rozbolała mnie głowa. Pójdę do sypialni waszych rodziców. Zawołajcie mnie, jak przyjdą. Dobrze, ciociu. Na pewno cię zawołamy. No to gdzie to pudło z dekoracjami? O tak, biżuteria i pieniądze zaraz będą moje. O, tylko nie to. Ludzie, ratunku!
Wyciągnijcie mnie stąd! Jej, udało się! Złapaliśmy złodzieja! No proszę, proszę. Zdaje się, że szukaliśmy panią od miesiąca. Panie władzo, to chyba jakaś pomyłka. Jakiego złodzieja? Ja jestem... Klaunem jestem. A poza tym nic mi nie możecie udowodnić.
Bo nie jestem twoją ciotką, tylko złodziejem. Bo nie jestem twoją ciotką, tylko złodziejem.
Mamy to nagrane, ciociu. O nie! Dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie, pa pa!